Dariusz Szpakowski, znany i ceniony komentator, nie wytrzymał i wyrzucił całą prawdę na wierzch. Twierdzi, że podczas lotu do Mołdawii pijani goście ubliżali piłkarzom na pokładzie samolotu. Dużo afer związanych z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, co na to główny sponsor reprezentacji. Orlen wydał ważne oświadczenie, które mogło przelać czarę goryczy. Na koniec weźmiemy pod lupę plany PZPN. Czy rzeczywistość brutalnie zmiażdżyła ich nadzieje i marzenia? Okaże się, że futbol to nie tylko piękno gry, ale i brutalna polityka. Siadamy głęboko, zapinamy pasy, no i zaczynamy.
I będzie okazja, a i Robert miał okazję niepowtarzalną.
Nie wiedziałem, po prostu jest sytuacja taka, że gdzieś tam się komuś wymknęła. Teraz ja już nie chciałbym wracać do tego.
Świat futbolu nie jest stworzony tylko z pięknych goli i fenomenalnych parad bramkarskich. Jest to również miejsce pełne kontrowersji, skandali, a czasem także, cóż, niezbyt gościnnych gości. A chodzi głównie o Mirosława Stasiaka, który oskarżony był o korupcję. Dariusz Szpakowski, znany i ceniony komentator, przysłowiowy głos polskiego futbolu, postanowił w końcu otworzyć usta i wyrzucić całą prawdę na wierzch. Wyobraźcie sobie, podczas lotu do Mołdawii zaczęli ubliżać naszym piłkarzom. Możecie uwierzyć? Gdyby to była scena z filmu, pewnie bym się śmiał, ale tu mówimy o rzeczywistości, która nagle przypomina jakąś groteskę. Nie dziwię się Szpakowskiemu, przecież tak nie można. Wróciliśmy do czasów przaśnych. To są jego słowa. O ironio, to prezes najważniejszego związku w Polsce Kulesza odpowiada dość niejednoznacznie, a przecież to od niego zależy, jak to wszystko się potoczy. Ale to jeszcze nie koniec skandali. Możecie to sobie wyobrazić? Z jednej strony mamy naszych znakomitych reprezentantów, twardo trenujących, skoncentrowanych na celu. Z drugiej, pijanych gości, zaproszonych przez PZPN, którzy jakby zapomnieli, co to znaczy szacunek. To, co się działo, przypominało sceny z B-klasowych rozgrywek. Wyobraźcie sobie, goście, którzy pod wpływem alkoholu nie tylko zaczepiali naszych reprezentantów, ale też wyrażali do nich pretensje. To wszystko naprawdę przypomina mi scenę z filmu Wieś tańczy i śpiewa. Taką groteskową wizję absurdalnej rzeczywistości. Tylko że tu nie ma miejsca na śmiech. Tu chodzi o prawdziwe życie, prawdziwe osoby, a nie jakieś fikcyjne postacie. I tu pojawia się pytanie, kto jest za to odpowiedzialny? Ale dajcie spokój, to jeszcze nie koniec. Słyszeliście o sytuacji z Robertem Lewandowskim? W trakcie powrotu z Kiszyniowa stewardesa postanowiła obudzić naszego piłkarza, tylko po to, aby zdobyć jego autograf. Czy potrzebujemy jeszcze więcej dowodów na to, jakie absurdy dzieją się w naszym futbolu? Czy ktoś wreszcie zrobi coś, aby to zmienić? Każdy narzeka na wyniki naszych piłkarzy na boisku, a może większy problem w wynikach leży poza boiskiem. Co sądzicie o tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzu i nie zapomnijcie udostępnić tego materiału swoim znajomym. Firma Orlen, jeden z głównych sponsorów PZPN, wydała oświadczenie na temat swojej współpracy z federacją, a wszystko to w kontekście obecności Mirosława Stasiaka na pokładzie samolotu PZPN. Wszystko to spowodowało kryzys wizerunkowy dla PZPN i skłoniło Orlen do reakcji. Wygląda na to, że wszystko co złe zawsze musi wypłynąć na wierzch i niestety PZPN został teraz zepchnięty na sam dół tabeli w kontekście wizerunku. Firma Orlen, która związana jest z PZPN wielomilionowym kontraktem, nie mogła po prostu siedzieć i patrzeć. W oświadczeniu przekazanym portalowi potwierdziła swoje zainteresowanie inicjatywami płynącymi z biur PZPN. To wszystko prowadzi nas do pytania, co zrobi Orlen dalej? Czy będzie to romans z happy endem, czy może raczej rozstanie z głośnym hukiem?